Kuba, na początek gratuluję bramki, pierwszy oficjalny gol w barwach naszej drużyny, ale myślę, że ten gol chyba smakowałby bardziej, gdybyśmy po meczu mogli dopisać trzy punkty.
No jasne, dziękuję przede wszystkim za, za gratulacje. Ten gol cieszy, bo, bo, bo zawsze cieszy, że, że mogłem strzelić tą bramkę, ale, ale najważniejsze były dzisiaj trzy punkty. Niestety nie udało się e, ich zdobyć. Jeden punkt jest niedosyt, ale co, jedziemy dalej.
Początek spotkania, powiem szczerze, dosyć groźnie to wyglądało, bo Wigry rzuciły się na was jak lampart na zwierzynę, później troszeczkę opanowaliście sytuację, natomiast martwić może chyba to, że tak krótko cieszymy się z prowadzenia. Tak było w Sulejówku, tak było dzisiaj.
E, No zgadza się, zgadza się. E, Strzelamy bramkę, za chwilę dostajemy bramkę wyrównującą. Nie wiemy, z czego to wynika, na pewno na analizie, po analizie spotkania więcej będziemy wiedzieć, wyciągniemy wnioski i postaramy się, żeby do takiej sytuacji już nie dochodziło, żebyśmy mogli dowozić te wyniki do końca.
Dla ciebie tak po, po tym wszystkim, co się działo i w tym, w tym pierwszym spotkaniu w Sulejówku i, i w tym meczu dzisiejszym z Wigrami, w którym spotkaniu uważasz, że zagraliśmy lepsze zawody?
Wydaje mi się, że mimo wszystko dzisiaj. E, też tutaj warunki atmosferyczne pozwoliły na, na granie w piłkę, na, na pokazanie gdzieś tam pełni swoich możliwości, bo w Sulejówku było, było to dużo ciężej, też pierwszy mecz, może trochę nerwowości, więc jeżeli miałbym wybrać z tych dwóch meczów, wydaje mi się, że dzisiaj lepiej, ale też remis, taki sam wynik, więc niewiele to zmienia niestety.
Zdradź proszę, jak wygląda twoja y, dyspozycja fizyczna, ponieważ w tygodniu, kibice może o tym nie wiedzą, istniała groźba, że mogło cię dzisiaj na boisku zabraknąć.
No zgadza się, gdzieś tam mały uraz mięśniowy, naciągnięcie, ale na szczęście, na szczęście już wszystko jest ok. Gdzieś tam popracowałem też z fizjoterapeutą i, i jest ok.
Serhij, gratuluję bardzo ładnej bramki, więc może najpierw porozmawiamy sobie o tej sytuacji. Od początku było, byłeś przewidziany do tego, że ty będziesz uderzał, bo was tam stało trzech i w pewnym momencie, mnie przynajmniej z perspektywy trybun, wydawało się, że będziesz markował, a jednak uderzyłeś, wyszło fenomenalnie.
Mamy tam jakieś rozegranie przy tych stałych i dogadaliśmy z Mikołajem Grzelakiem, że ja uderzę, no i po prostu uderzyłem. <laughs> Dzięki, fajnie, że wyszło.
Opowiedz nam o, o całym tym spotkaniu, ponieważ e, schodzimy na przerwę z prowadzeniem dosyć szybko, tracimy bramkę na jeden jeden, później jest dosyć taki moment, e, takie piłkarskie szachy i wydawało się, że w momencie, kiedy zdobyliśmy tą bramkę, to była siedemdziesiąta bodajże pierwsza minuta, e, no jesteśmy w stanie dowieść ten wynik, ponieważ Wigry poza dobrym początkiem w pierwszej połowie no nie stworzyły sobie jakichś takich sytuacji e, klarownych. E, no niestety podobnie jak w Sulejówku, podobnie dzisiaj prowadzeniem w obu przypadkach cieszyliśmy się bardzo krótko. Dlaczego w twojej ocenie tak to wy- wyglądało?
Ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc, bo ja to nie jestem od oceniania tych meczów i tak za bardzo się nie znam, ale na pewno, na pewno mieliśmy fajne momenty, w których czuliśmy się pewnie. Zabrakło, czegoś na pewno zabrakło, a teraz Państwu nie powiem, no bo, bo nie wiem.
Dwa punkty po dwóch meczach, cztery strzelone bramki, co może cieszyć, zwłaszcza że trzy padają po stałych fragmentach, więc widać, że te treningi i, i to, co ćwiczycie, przynosi efekty. Natomiast martwić może chyba łatwość tracenia bramek, bo ta pierwsza, ten rzut karny, mocno wątpliwy w mojej ocenie, no spowodował, że spotkanie się całkowicie odwróciło. Jak ty oceniasz właśnie tę sytuację i od razu zapytam, czy widziałeś sytuację, kiedy Bartek Bartosiak padł w polu karnym, bo było dosyć duże poruszenie.
Odnośnie tych bramek, które tracimy, no to trochę przypadków w tym jest zawsze, może błędu, przypadku, wszystko razem. Myślę, że sztab to wszystko zweryfikuje i będziemy pracować nad tym, żeby tych błędów było jak najmniej. Co do sytuacji Bartka, musiał zobaczyć na wideo, to, bo ja, moja perspektywa była taka, że Bartek był bliżej do mnie i ja nie wiedziałem, czy tam był kontakt, czy nie, więc to już będzie na analizie, też nie mam odpowiedzi na to pytanie. Myślę, że mogło być różnie i mógł Bartek przeaktorzyć, ale też mógł poczuć kontakt i, i mógł być to rzut karny.
Dzisiaj wreszcie wyszedłeś w podstawowym składzie. Na ile była ta decyzja trenera spowodowana brakiem Artura Golańskiego, a na ile twoją dobrą dyspozycją w tygodniu?
O, jakie fajne pytanie. Nie wiem, szczerze mówiąc, ja tylko robię to, co mi każą. Jestem tylko zawodnikiem, mnie wstawiają w pierwszym składzie, no to wychodzę i gram na tyle, na ile potrafię. A od czego to zależało, no to nie, nie, nie znam szczegółów.